Mamy produkt, który jak zawsze w Timac Agro wyróżnia się biostymulacją, biostymulacją nowej generacji. Jest to nawóz azotowy, który ma za zadanie odżywić rośliny w ostatniej fazie wzrostu, kiedy najtrudniej jest podać azot, który będzie dostępny dla roślin. My przygotowaliśmy produkt, który wnosi dużą dawkę azotu, odżywia tą roślinę w sposób, który jest niezbędny w tym okresie, aby poprawić parametry plonu, a więc jego wysokość oraz jego jakość. I mamy tutaj bardzo ciekawe rozwiązania, rozwiązania, które działają wielomiejscowo w roślinie. Po pierwsze, wpływamy na jakość kropli samej cieczy roboczej, dzięki czemu produkt dużo lepiej pokrywa liście rośliny, dużo szybciej jest też wchłaniany przez tą roślinę. Sam produkt w sobie, wnosząc składniki pokarmowe, oczywiście odżywia azotem, ale biostymulacja, która w nim występuje, ma za zadanie działać również na procesy enzymatyczne, które zachodzą w roślinie. I tutaj wewnątrz naszej ulotki możemy między innymi zobaczyć, w jaki sposób działamy na komórkę rośliny. InFolen, wchodząc do wnętrza komórki roślinnej, działał będzie w ten sposób, że przyspieszy procesy enzymatyczne, które tam zachodzą, dzięki czemu przemiany formy amidowej oraz formy azotanowej będą dużo szybsze. Będziemy budowali białka, które są odpowiedzialne właśnie za budowanie plonu. Dużo szybciej również roślina przetwarza składniki, które są wprowadzane do rośliny. W jaki sposób możemy to sprawdzić? Badania, które zostały przeprowadzone z użyciem Infolenu, pokazują nam, że ośmiokrotnie spada zawartość azotanów w liściach, a więc azot jest przetwarzany bardzo szybko na formy, które budują białka. Sześciokrotnie wzrasta aktywność enzymatyczna, a więc azot dostający się w formie amidowej jest przetwarzany i z niego również są budowane białka. Poza tym regulowane są hormony, które odpowiadają za otwieranie aparatów szparkowych, dzięki czemu produkt, który jest obecny na liściu, bardzo szybko wchodzi do jego wnętrza i roślina jest w stanie skorzystać z tego składnika pokarmowego, dzięki czemu uzyskujemy nawet 2 razy więcej białka w liściach. Wszystkie te parametry przekładają się w sposób oczywisty na plonowanie. I możemy zobaczyć, że w stosunku do tradycyjnego nawożenia nawozami granulowanymi azotowymi zdecydowanie uzyskujemy wyższe parametry plonu. Przekłada się to również na plony pod względem jakościowym. Zalecamy stosowanie go w ostatnich fazach w zbożach lub w rzepaku, kukurydzy, na liść flagowy czy w kukurydzy w fazie 6-8 liści, kiedy tak naprawdę robimy ostatnie zabiegi. Dzięki temu rośliny są odżywione w momencie, kiedy jest to niezwykle istotne azotem, azotem w sposób efektywny. Poza tym biostymulacja, która tutaj występuje, pobudza również wykorzystanie azotu, który podawany jest doglebowo. Więc wielokierunkowe działanie dla jak najlepszych plonów i odżywienia roślin.